Cześć, witajcie, to znowu mój kanał. Dzisiaj, e, no, też robimy film z Wielkanocą. I dzisiaj będziemy szukać ten e, prezentu od zająca. E, no, ja sobie zażyczyłem po prostu ten lotniskowiec. Jak ktoś nie wie, to wam zaraz powiem. Lotniskowiec to jest taki statek, na którym są samoloty. Zresztą zobaczycie, jak już znajdziemy prezent. Mama, wiesz, gdzie on jest?
Mhm.
O, dobra, czyli ci zając powiedział?
Widziałam zająca.
O, czyli ci powiedział, dobra. No będziesz mówić ciepło zimno, dobra?
Tak, cieplej, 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 zimno, cieplej, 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 zimno, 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 ciepło, zimno.
Dobra, dobra, dobra. A, a, no gdzie to jest?
Yy.
Gdzie? Co?
Zimno, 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 lód, lód, cieplej, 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 gorąco,
To nie jest na balkonie? Dobra, otwierać.
gorąco,
Jak to się otwiera? Tylko mi będzie. O, jest.
gorąco, gorąco.
Jest! Jej! Dzie- dziękuję ci, zającu. Papa. O, widzicie? I tak wyglądają właśnie lotniskowce. Um, tutaj są różne samoloty. Um, tu jest jeszcze jakiś statek, z którym mogą walczyć. Um, <laughs> to masz trzy statki. Ale fajne. Ciekawe, potem to rozpakujemy. Weźmiemy nożyczki, okej, tata? Okej. A gdzie to rozpakować? A gdzie to się rozpakowuje? Wiesz, mama? Tata, gdzie to się rozpakowuje? Ale fajnie. O, tu jest też to się rozpakowuje. Ale fajne. Patrzcie, to jest ten lotniskowiec. Tutaj na niego damy samoloty. O, jest jeden samolot, będzie. Tu będzie drugi. Um, Gdzie tu dać trzeci? To reszta może będzie latała. To je tutaj damy, bo się już nie zmieszczą chyba na naszym lotniskowcu statku. A no tutaj będzie lepiej, bo one będą tak startować. Będą atakować te statki. I, i te, te samoloty będą ich atakować. Wiem, wiem. Dobra. Um, teraz e, ten go wyciągniemy. To może tego statk, te dwa statki też jeszcze wyciągniemy. I ten drugi. Okręty wojenne mamy tutaj same. Trudno się go coś wyciąga, to nie? No, dobra. Potem to rozpakujemy i zrobię też może film z bitwą, bo wtedy będzie lepiej już on pokazany. No, mam nadzieję, że prezenty, które wam do, da zając, które sobie życzycie, to też będą dla was fajne bardzo. E, na dzi- zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Na dzisiaj to tyle. Pa, pa, wesołych świąt!